Dzień dobry. Dziś robimy odpakowasz. Odpakowasz robimy takiego pudełka. Widać w ogóle? Nie wiem. W każdym razie. Witam. Pokaż. Y, Po, y, y, odpudełkowasz, tak. Odpudeł... Odpokurze... Odpokutowałem. E, tak. Zrobiliśmy odpudełkowanie i otworzyłem. Jest takie coś. Sprawdzam, co jest w środku. E, w środku jest wąż. Oglądacie kanał Upokarzowanie? Zapokarzowałem. Ciekawe, czy pasuje. Pasuje. Jest dobrze. Oglądacie kanał slimek kropka p l. Muszę zmienić tą nazwę.